Dzień dobry, kochani. <laughs> Tomek nagrywa, jak się ubrany jesteś. Myślałam, że chodzisz bez koszulki. Dzień dobry, kochani, witajcie w nowym vlogmasie. O, jaki ciepły grzejnik, nagrzałam się tutaj w tym pokoju. <laughs> Candy. Język akurat wywaliła do filmu. Słuchajcie, jest to strzepane, oczywiście wiem o tym, bo dopiero wstała. I ja już jestem po kąpanku i spędziliśmy pierwszą noc w nowym mieszkaniu. Powiem Wam, że bardzo dobrze nam się spało, żadnych problemów. Co prawda ten mater, ona chce na okno usiąść, znaczy na parapet. Czekajcie, bo ona lubi sobie wyglądać przez okno, to ją posadzę i niech sobie siedzi. O, pięknie tak wygląda sobie. Jeszcze ma ciepły grzejnik pod sobą. Wczoraj w ogóle oglądaliśmy do późna Dom z papieru i zaczęliśmy oglądać trzecią część, trzeci sezon. I obejrzeliśmy chyba pierwszy tylko odcinek i powiem Wam, że no pierwszy mi się podobał, ale patrząc na to, co się zapowiada, to nie wiem, czy będzie mi się tak podobał, bo drugi też podobał mi się mniej niż pierwszy sezon, więc chyba tak zazwyczaj jest z serialami, że jakby kolejne sezony są trochę gorsze. <clears throat> Dajcie znać, czy Wam się podobał, oczywiście bez spoilerów, bo też ja ich nie chcę i inne osoby, które być może będą czytały, to bez spoilerów, ale dajcie znać, czy Wam się podobał, czy tak słabo, no zobaczymy. Pierwszy był nawet ciekawy, fajnie było zobaczyć jakby... <clears throat> Przepraszam, śmiech ryba wzięła. Fajnie było zobaczyć jakby ciąg dalszy trochę tego wszystkiego, co się wydarzyło po końcówce drugiego sezonu. Natomiast no jakby mam wrażenie, że ta historia zatacza koło i może być to już trochę nudne, no ale zobaczymy, damy mu jeszcze szansę. Pooglądamy. Myślę, że obejrzymy, no zobaczymy, czy będzie nas wciągał, czy nie, bo już pierwszy, wiecie, oglądaliśmy tak odcinek po odcinku, a drugi już tak czasami sobie włączyliśmy i tak, no już mniej chętnie po prostu. Co, kochanie? Tylko zaraz trzeba będzie wyjść z tobą. A mama dopiero włoski wysuszyła. <laughs> Słuchajcie, dopiero zdążyłam włosy wysuszyć i też nie chcę tak zaraz zmarznąć. O. Dobra, myślę, że dzisiaj rano otworzę kalendarze wcześniej, bo później chciałabym nagrać jeden filmik na Instagram. W ogóle chcę zrobić zdjęcie paznokci, bo wiele z Was prosiło o to, żeby pokazać je na zdjęciu, bo chcecie, żeby były inspiracją do Waszych paznokci, więc tak jak zwykle, jak robię nowe paznokcie, to pokażę Wam na Instagramie, wstawię zdjęcie. No i później chciałabym jeszcze ogarnąć trochę razem z Tomkiem w mieszkaniu do końca. Dzisiaj mamy później gości, więc musi być i tak czysto, no i będę robić jakąś dobrą kolację, no to też Wam pokażę. Także dzisiaj będzie taki domowy vlog, trochę na temat mieszkania znowu, a trochę gotowania, bo wiem, że to też lubicie. Słuchajcie, Kendusie się włączyła głupawka. Ona nigdy się nie bawi zabawkami. Dawaj, Miśka! <laughs> Dawaj! Szybko! Dawaj mi go!
Jak zwiewa. No dawaj, miśka. Chodź, szybko. Szybko. Gdzie jesteś? Szybko. Szybko. Ojej. Krzywdę sobie zrobi. Aj, aj, aj. Ojejku. Ja nie wiem, co jej się stało. W ogóle nie wiem, czy w tym mieszkaniu tutaj tak na nią działa, czy o co chodzi, ale ona naprawdę już... Nie wiem, czy jest po prostu na tyle duża, że normalnie nie chce się bawić miśkami. A wczoraj już sama przynosiła nam tego miśka. <laughs> Sama chciała, żeby jej go rzucać. No wkurza się, daj jej, albo rzuć jej. <laughs> A teraz po prostu totalna głupawka. Chodź. Kendusia.
Daj miśka.
Ojej, jak ładnie przyniosła. Kochana jesteś. Dawaj, dawaj, dawaj. Dawaj, mój misiek, mój misiek. Patrzcie ją w ogóle, no jakiś, ja nie wiem, wariat wstąpił w nią. Wariat, wariat. Ślizga się strasznie na tej podłodze, biedactwo. Czekaj. To jest najlepsze, jak widzisz, Tomek chce jej zabrać. Nie mogę z niej. Się robi taka niby groźna. Nie mogę, jakie nerwy. Kendusia. Mogę, misia? Ojejku. Wścieklizna, normalnie wścieklizna. Osaczyli mnie tam, no. Dobra, zanim nagram ten filmik, tak jak mówiłam, otworzymy sobie kalendarze dzisiaj w takim innym ustawieniu w pokoju na siedząco. Tak mnie denerwuje to echo, słuchajcie. Ja nie wiem, co ja zrobię. Coś trzeba tu wykombinować, jakieś koce nakłaść, jak będę nagrywała gadany film. Na szczęście na pierwszy, który dzisiaj będę nagrywała, to będzie na Instagram, więc to nie ma znaczenia, ale to echo jest nieznośne. Dobra, w ogóle tak, dzisiaj jest 6 grudnia, a ja nagrywam chyba 7 vlogmasa, 7. Dlatego, że zaczęłam nagrywać wszystko jakby na zapas przez tą przeprowadzkę. I teraz wczoraj nawet miałam taką chwilę zastanowienia, jakie ja okienko w ogóle powinnam otworzyć w tym kalendarzu, bo wszystko mi się pomieszało, wiecie? Ale dobra, <laughs> otwieramy po prostu po kolei. Będę miała takie lekkie opóźnienie po prostu. No bo tak, wczoraj otwierałam... Co ja wczoraj otwierałam? Czwórkę, piątkę chyba? Czyli co, kalendarz normalnie otwieram? Już nie pamiętam, wiecie? Czekajcie, gdzie jest szóstka? Piątkę na pewno otwierałam. I czwórkę, tak. Czyli kalendarz otwieram normalnie. Dobra, jak się pomyliłam gdzieś, bo czasami ciężko mi jest zauważyć, a wy jak oglądacie te vlogi, a nie przerabiacie ich, nie nagrywacie ich i nie macie tego wszystkiego takiego w takim miszmaszu, to lepiej wam jest to ogarnąć. Ale dobra, w każdym razie otwieram już normalnie z datą, a vlogi są opóźnione.
Nie wiem, jak to się stało. <laughs> Dobra, jeśli chodzi o Lancome, to mamy szóstkę. I co tutaj mamy? I tutaj mamy płyn do demakijażu oczu, taki dwufazowy. Fajnie. No, w ogóle dajcie znać, bo ja na przykład nie mogę płynem micelarnym zmyć nigdy makijażu oka. Wiem, że wiele osób zmywa tusz czy eyeliner. Ja nigdy nie mogę i żaden płyn micelarny mi tego nie domywa. Zawsze muszę użyć dwufazy, praktycznie zawsze, więc mi się to na pewno przyda, ale dajcie znać, bo wiem, że wiele osób używa. Nie wiem, jak wy to robicie. <laughs> Jak wam to schodzi, nawet jak przytrzymam dłużej, wiecie, przy oku ten wacik czy cokolwiek, to nie chce mi to schodzić za bardzo. Te domki niektóre są takie duże, już się nie mogę doczekać, aż otworzymy te większe. Ale dobra, lecimy z Nyxem, czyli otwieramy. Czy ja otwierałam tą piątkę? Otwierałam, dobra. I otwieramy szóstkę. O, i tu mamy znowu Soft Matte Lip Cream. I kurde, poczekajcie, ciężko mi jest za każdym razem wyciągnąć te pomadki, one są tak wciśnięte. W ogóle dzisiaj nacięłam sobie paznokcia, rozumiecie? Centralnie przed tym, jak dzisiaj chcę zrobić zdjęcie paznokci, to nacięłam sobie paznokcia. Więc super. Niby aż tak bardzo się nie rzuca. Później sobie, wiecie, wyrównam tego paznokcia, lekko go zmatowię i położę sobie top, może mi go przytrzyma, żeby, bo taka łuska jakby się zrobiła ścięta, więc mam nadzieję, że mi top przytrzyma. No dobra, i ten Soft Matte Lip Cream jest w odcieniu Monte Carlo i z tego co pamiętam, to chyba był jeden z moich ulubionych odcieni, właśnie taka fuksja intensywna. Także tak się prezentuje szósteczka. I teraz lecimy z Kiehl'sem. No i jak zwykle będzie problem ze znalezieniem. Czy nie? Nie. O, widzicie, szybko dzisiaj. Tu jest szóstka. I tu jest jakiś kremik chyba. Wiecie, teraz się martwię o te paznokcie. Jak byłam na miejscu w Warszawie, to mogłam zawsze podjechać, jak coś by się stało. A teraz, no nie wiem, nie mam żadnego takiego sprawdzonego salonu w Płocku. Jak macie, to dajcie znać. Ale pewnie podejrzewam, że i tak raz w miesiącu, jak będę jeździła do Warszawy, to będę jeździła na paznokcie. Wiecie co, nie wyciągnę go, nie umiem, ale to jest... Może pokażę wam jakoś tak z bliska, tylko przeczytam, co to jest. Multi-Corrective Cream. Nie wiem, krem jakiś taki korygujący może? No nie wiem, taki o, w takim fioletowym słoiczku. Także tyle, jeśli chodzi o kalendarze i ja się biorę za nagrywanie filmiku.
Słuchajcie, ten filmik, który nagrywam, to jest pielęgnacja. <laughs> Tutaj mam podgląd, trochę mi się ścina, jak widzicie. Ale w każdym razie chciałam Wam powiedzieć, sorry za ten bajzel, bo jeszcze nagrywam, ale akurat mam maseczkę nadal na sobie, ale przetestowałam dzisiaj po raz pierwszy peeling i tą maseczkę do ust Insta Kiss od Vanessy, zaraz Wam pokażę, jak to wygląda, od Vanessy Beauty V-Tricks, to jest marki Mio, tak wygląda opakowanie całe. Właściwie nakładałam sobie któregoś dnia wczoraj albo przedwczoraj, już nie pamiętam, tą maseczkę na usta, bo to są produkty do ust, a właściwie używałam tego bardziej jako takiej, no nie powiedziałabym pomadki, tylko takiego kremiku, balsamu do ust i to tak cudownie nawilża, dodatkowo tak wspaniale pachnie i dzisiaj użyłam po raz pierwszy już tego peelingu również, może otworzę, Wam pokażę. To jest peeling cukrowy. Tak to wygląda w środku. Pachnie i jedno i drugie takimi zimowymi trochę wypiekami, trochę ciasteczkami, trochę pomarańczą, trochę cynamonem. Także mega cudowny naprawdę zapach. I usta po tym peelingu są tak gładziutkie. Jest to dosyć ostre, ale nie na tyle, żeby drapało po ustach. Słoiczki są no dosyć duże jak na tego typu produkty, bo tutaj mamy 25 gramów. I tu chyba też, a nie, 15 gramów maseczki, a 25 gramów peelingu, no bo peeling jest po prostu cięższy i taki bardziej gęsty. Ta maseczka do ust, ona wygląda o tak. Możemy ją sobie nakładać na całą noc i wtedy budzimy się z takimi, wiecie, odnowionymi ustami, a możemy nakładać w ciągu dnia jako taki balsamik właśnie do ust. I zastanawiam się, chyba kupię sobie nawet drugie opakowanie tego. To chyba kosztuje około 50 zł, 49, coś takiego, bo to jest limitowana seria. W ogóle nie patrzyłam ostatnio, nie obserwowałam Insta Stories Vanessy przez tą przeprowadzkę, przez to wszystko w ogóle mam zaległości i mam nadzieję, że jest to nadal dostępne. Jeśli jest, to sobie zamówię. Słuchajcie, filmik nagrany i w trakcie jak miałam maseczkę na twarzy, to sobie weszłam na stronę Mio i niestety okazało się, że już jest wyprzedany ten set, więc polecam Wam go tutaj, ale niestety już go nie ma i nie będzie, więc jest mi mega przykro, będę go oszczędzała, no ale jeśli jeszcze go nie macie, no to nie możecie go dostać, bo to znaczy ja wiedziałam, że to była limitowana seria, ale nie sądziłam, że aż tak szybko się wyprzeda. Ostatnio byłam trochę niedostępna właśnie, tak jak mówię, na Insta Stories, w ogóle na Instagramie tak aż mocno jak zwykle nie obserwowałam wszystkich. Także no przegapiłam. Jest mi mega przykro, bo naprawdę no świetne są te produkty. Jakbym miała możliwość jeszcze gdzieś dorwać, no to chętnie bym sobie kupiła, a po prostu <laughs> będę musiała oszczędzać. No i tyle. No co zrobić? A jest to tak przyjemne naprawdę, że mogłam sobie codziennie nakładać tą maseczkę i bym miała przez całą zimę piękne usta. No może na okres zimowy mi starczy, jak będę, wiecie, pomalutku <laughs> używała. A jak macie jakieś sprawdzone, fajne balsamy i peelingi do ust, to dajcie znać.
Ja Wam mogę polecić z balsamów, a właściwie z takich, no balsamów do ust, no Honey Lip Balm, to jest taki właśnie miodowy balsamik do ust marki Nuxe, też świetnie się sprawdza, jest już takie co prawda bardziej, kurde, nie mogę otworzyć, czekajcie chwilę, tak macie widok na moje kolano. O. I to jest taka bardziej zbita konsystencja, już taki typowy właśnie balsam zbity do ust, ale też bardzo fajnie sobie radzi, chociaż tam to wolę, bo tak fajnie naprawdę jest takie uczucie jak miodu, takie łagodzenie wszelkich takich podrażnień, spierzchniętych ust, ale to też jest fajne i pachnie pomarańczą, także no też trochę takie właśnie zimowe i też dobrze się sprawdza, także jak nie możecie dorwać tamtego, no to polecam Wam ten, chociaż podejrzewam, że z Nuxe on może trochę kosztować, nie wiem szczerze mówiąc, bo dostałam go w jakiejś paczce PR, ale wiem tyle, że sobie fajnie radzi. A jeśli chodzi o peeling, no to ten z Jeffree Star też jest fajny, ale też jest chyba sporo droższy, no bo ten zestaw kosztował 50 zł za dwa produkty, więc cena była super i teraz mi przykro, ale ja zawsze tak robię, wiecie? Pojawiły się w ogóle nowe torebki w świątecznej kolekcji Pastellier, to jest moja ulubiona marka, jeśli chodzi o torebki, w ogóle wszystkich chyba pozostałych torebek, oprócz może jednej czy dwóch pozbędę się i zostawiam sobie wszystkie Pastellier, ponieważ uwielbiam je. I pojawiła się nowa chyba Vena, model Vena i to są takie małe torebki, które z jednej strony mamy portfel, a z drugiej strony mamy kopertówki i one są jakby złączone, więc no rozwiązanie idealne i chciałam sobie też kupić, ale długo się zastanawiałam, bo pojawił się model chyba nude, czarny i czerwony i nie wiedziałam, wahałam się pomiędzy czarnym a czerwonym i tak długo się wahałam, że najpierw się wyprzedała czerwona, potem myślałam, czy kupić tą czarną jednak, no i dzisiaj nie ma już żadnej, więc teraz obserwuję, bo przed świętami ma się pojawić jeszcze jeden drop tych torebek, więc mam nadzieję, że już teraz uda mi się kupić. Muszę szybko się zastanowić, którą chcę, no bo obu raczej nie kupię, ale jedną z nich tak. Na święta fajne by była i ogólnie na zimę czerwona. Kiedyś mi się marzyła taka mała czerwona torebka, ale czarna jednak bardziej do wszystkiego będzie pasowała, a mam tylko jedną czarną taką torebkę, więc nie wiem. Dylematy i wiem, że to są ogromne problemy. <laughs> No ale tak, to są takie moje małe problemy, więc dobra. Filmik nagrany, uciekam się trochę ogarnąć, bo okazało się, że musimy w ogóle jechać do banku i trochę rzeczy pozałatwiać, ogarnąć w mieszkaniu i przygotować już wcześniej może coś do tej kolacji. Najpierw muszę w ogóle znaleźć jakieś pomysły na nią, także lecę. Kochani, jeszcze szybko Wam pokażę stylówkę, chociaż ubrałam się jak taki niedźwiadek trochę. Ale mam na sobie futerko, które pokazywałam Wam ostatnio w haulu. Haul Naked. Mega mi się podoba to futerko. I powiem Wam, że myślałam, że będzie tylko do jeansów pasowało, ale w sumie spoko wygląda z sukienką, zaraz Wam pokażę. Szalik jest bodajże z H&M-u, bardzo dawno go już kupowałam, więc nie jestem pewna. Torebka z Vamossi i tak jak Wam mówiłam, że z Pastellier są moje ulubione, to ta jest jedyną, <laughs> którą bardzo lubię właśnie poza tamtymi. Na sobie mam taką luźniejszą sukienkę, no nie mam Wam jak pokazać, to jest sukienka <laughs> Z Zary możecie tylko tak zobaczyć czarne rajstopy i botki z Dizzy, o które wiecznie <laughs> bardzo mocno mnie pytacie. Ale słuchajcie, ja Wam nie powiem, co to jest za model, bo ja je kupowałam w tamtym roku, ale z tego, co widziałam, mają podobne. I chyba też René ma podobne, tak mi się wydaje, także o, tak się prezentuje moja dzisiejsza stylówka. Przynajmniej na razie. Idziemy teraz spakować paczki, które dzisiaj chcemy wysłać, ponieważ wczoraj weszło sporo zamówień znowu na sukienki i nie tylko. A jutro prawdopodobnie wprowadzimy coś nowego na sklep. Także dobra, Tomek już wrócił, bo był wynieść trochę kartonów do samochodu, także uciekamy i widzimy się później. Słuchajcie, dzisiaj taki intensywny dzień, ale już szykuję obiad. To właściwie będzie jako przystawka albo taki dodatek. I to są mini pizze z cukinii. Znalazłam taki przepis na kwestii smaku. W ogóle mnóstwo przepisów biorę z kwestii smaku. Czy to piekarnik już czas, tak? No to zaraz Wam pokażę to drugie, co robię za moment. Ale tak fajnie to wygląda. Tu jest cukinia, sos pomidorowy, który zrobiłam, pieczarki i mozzarella. No i oczywiście przyprawione oregano, pieprz, sól standardowo. Tak to wygląda. Ciekawa jestem, jak zapieczam, jak to będzie wyglądało. No i w piekarniku już woła, jak to się wyłącza?
Nie mam pojęcia. Na play.
Stop.
No.
Okej. I tutaj, czekajcie, bo pewnie będzie parować. I tutaj mamy cannelloni szpinakowe z ricottą. Już nie pamiętam, czy pokazywałam Wam, czy nie, jak robiłam wcześniej. I na wierzchu jest sos pomidorowy. Tomek, przyjdziesz na chwilę? Dasz radę? Bo postawiliśmy to, słuchajcie, na złą półkę i nie można tego normalnie wysunąć. Jakbyś wysunął, to ja posypię jeszcze mozzarellą, bo teraz po 20 minutach jeszcze posypiemy mozzarellą i ona się tak fajnie rozpuści. Nie wiem, czy dam radę to robić i <laughs> nagrywać, słuchajcie. Spróbuję. Dasz radę, żeby nie spadło? Trzeba posypać mozzarellą i jeszcze wstawić, żeby ona się rozpuściła.
Czekaj, to przerzucę.
A, no dobra, okej. Ale to jest pyszne, już to jedliśmy. Tych mini pizz jeszcze nie poparzyłeś się?
Nie.
Tych mini pizz jeszcze nie, ale to... Poczekaj, muszę jeszcze posypać. Ale to już jedliśmy i to jest naprawdę pycha. Także posypiemy trochę mozzarellą. I to też jest przepis z kwestii smaku, także naprawdę polecam Wam, bo ma świetne przepisy. Super. Często bardzo korzystam. No i dobra, i wstawimy sobie jeszcze na trochę <laughs> więcej na dobre.
Więcej daj nam.
Kochani, słuchajcie, musicie mi wybaczyć, że <laughs> nie było dzisiaj turu po mieszkaniu, ale jak widzicie tutaj po mieszkaniu z tyłu jest już ciemno, bo mieliśmy gości do późno. W ogóle zapomniałam Wam pokazać, jak upiekliśmy już to jedzenie i wszyscy jedli i zapomniałam. Zostało nam kilka, co prawda, tych mini pizz z cukinii, <laughs> ale już nie wyglądają tak ładnie jak wcześniej, no bo już trochę odleżały. Ale słuchajcie, wyszły pyszne, musicie naprawdę spróbować. Powiem Wam, że ja średnio jestem za warzywami, a te cukinie to jest jakieś niebo w gębie, no po prostu przepyszne. Także spróbujcie sobie takie mini pizzerki, właśnie z przepisu kwestii smaku były przepyszne.
Ale jak widzicie na <laughs> Jezu. Język mi się plącze, jestem już zmęczona, późno jest. Jak widzicie na <laughs> załączonym obrazku mamy przed sobą zdjęcie z naszego ślubu, więc stwierdziłam, że zamiast i właściwie tak w zamian, że nie pokazałam Wam nadal mieszkania tak jak obiecywałam, to pokażę Wam kilka zdjęć ze ślubu i z naszego przyjęcia, a po prostu później pokażę Wam, znaczy później, jutro prawdopodobnie. <laughs> Ja już nic nie mogę obiecywać, ale chciałabym jutro przed wyjazdem, bo jutro jedziemy do Warszawy znowu, przed wyjazdem chciałabym Wam pokazać mieszkanie. Po prostu wyszykujemy się, zrobi się już pewnie jasno i wtedy Wam nagramy, jak wygląda mieszkanko. Także tak kilka zdjęć Wam pokażę poglądowo. O, w takim pięknym miejscu braliśmy ślub nad jeziorem. Tutaj przystrojenia, to tak może troszkę szybciej przeskoczymy. O, tutaj kilka naszych zdjęć. Jak będzie źle widać, jak zobaczę w programie do przeróbki, że jest źle widać, to po prostu wstawię to zdjęcie, żebyście lepiej widzieli. Wstawię je na ekran wklejone. Tutaj mamy kilka takich swoich zdjęć jeszcze przed ceremonią. A tutaj my <laughs> w ogóle śmieję się, bo tacy zadowoleni jesteśmy na wszystkich zdjęciach i mówiłam, że muszę to udokumentować, bo Tomek się tutaj uśmiecha i to naprawdę szeroko się uśmiecha. <laughs> Więc teraz mi uwierzycie, że czasami on się uśmiecha. <laughs> Super fotka, podoba mi się bardzo. O, tutaj już mniej szeroki uśmiech, ale nadal uśmiech. A tutaj z nakładania obrączek. Tutaj spojrzenie. <laughs> W ogóle śmieję się, bo Tomek tak ładnie na mnie tutaj patrzy, a ja mam taki, no niby bardzo nie widać tego oka, ale wygląda, jakbym miała taki zabójczy <laughs> wzrok. Śmieszne to zdjęcie jest bardzo. Dobra, jeszcze dosłownie kilka Wam pokażę, bo też nie chcę tak, wiecie, wszystkiego od razu, ale wiem, że wiele osób nie ma Instagrama, bo ja po naszym ślubie, który był 28 września tego roku, po naszym ślubie pokazywałam tam kilka dosłownie ujęć na Instagramie, a wiem, że nie wszyscy mają, więc tak jakby ktoś był zainteresowany, no to tutaj <laughs> o, pokażę Wam jeszcze kilka ujęć. O, rozrabiaka mała. No zobaczcie, jakie to zdjęcie jest cudowne. Przesłodkie. No słodycz. <laughs> No i dobra, tutaj lecimy już z taką mini sesję w trakcie przyjęcia mieliśmy tam nad tym jeziorkiem. Pokażę Wam kilka dosłownie ujęć. Tu wam troszkę zbliżę, bo to są pionowe. Tak się coś oddaliło. Uwielbiam te zdjęcia, naprawdę. Och, to jest słodkie. <laughs> No tutaj Tomek. Tutaj jeszcze moje jakieś takie zdjęcia. Oczywiście, słuchajcie, ta suknia normalnie nie była z takim <laughs> rozporkiem, tylko do zdjęcia tutaj Paulina mnie namówiła, <laughs> żebym trochę nogę odsłoniła, żeby nie było, że tak byłam na ślubie. Tutaj jakieś takie portretowe, mega mi się podobają w ogóle. Jakoś tak inaczej są zrobione te ujęcia. Jak sama sobie robię zdjęcia, to zupełnie inaczej wychodzą, mam wrażenie. A tutaj takie fajne portretowe. No to takie wesołe.
O, i tutaj z moją Atką. No i dobrze, już się będę z Wami żegnała. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie tego vlogmasa. Dajcie kciuk do góry, jeśli Wam się podobał. I widzimy się już jutro. Miejmy nadzieję, że w końcu w turze po mieszkaniu. Już sobie to nawet zapisałam, wiecie, żeby nie zapomnieć przed wyjazdem to zrobić. Jutro jest sobota, więc nie będziemy. Myślałam, w ogóle miałam cały czas w głowie, że jest normalnie dzień tygodnia, że będziemy musieli jeszcze rano zapakować paczki i wysłać, ale wysyłamy od poniedziałku do piątku, więc spokojnie w niedzielę sobie <laughs> zapakujemy. Także jutro od rana tylko wstaniemy, wyszukujemy się, pokażę Wam tutaj co nieco. No i ruszamy do Warszawy, ponieważ musimy jeszcze posprzątać w mieszkaniu i zostało dosłownie kilka rzeczy jeszcze naszych. I słuchajcie, to jest hit. Znowu czeka nas wizyta w Ikei, w Ikea. Nie wiem, czy się odmieniam, bo czasami mi tam piszecie, że coś odmieniam, czego nie powinnam. Czeka nas wizyta w Ikei. Także znowu Was zabiorę z nami, ale już pewnie nie będę aż tak obszernie pokazywała, bo nie chcę Was drugi raz zanudzać. Chociaż wiele osób się cieszyło z tamtego vlogmasa i wiem, że podobało Wam się, że pokazałam to wszystko i nasze zakupy. W ogóle ten vlogmas jest popularny <laughs> mocno. Dobra, dziękuję Wam bardzo jeszcze raz. Kciuk do góry, jeśli film się podobał i do zobaczenia jutro. Buziaki, pa pa!